Czy za Platformą było lepiej?
Było lepiej, ja wolałem Platformę.
Czym to się różniło według pana?
Czym się różniło? No spokój, wejście do ludzi inne były.
Ja by dzisiaj w wyborach by pan zagłosował.
A teraz narzut jest, co?
Ja by dzisiaj w wybory zagłosował pan na Platformę czy na kogoś innego?
Na Platformę.
A to dobrze, że wrócił.
Bardzo dobrze.
Przepraszam, mogę szybkie pytanie? Czy jest pan zadowolony z rządu aktualnie? Jak pan ocenia Polski Ład PiSu, ten program PiSu?
Paskudny.
Tak? Jaki jest powód?
Paskudny to wredne to wszystko jest.
A ma pan trzynastkę, czternastkę?
Panie, 13 to już dawno poszło z podatkami.
Czyli co, drożyzna jest, tak?
Cholerna drożyzna.
Co zdrożało?
Wszystko.
Spożywcze rzeczy?
Bardzo.
Prąd, gaz, rachunki,
Prąd też, gaz też. No to wszystko jedno z drugiego ciągnie.
kredyty, wszystko, tak?
Wszystko.
I kto ma wpływ na to wszystko, na te ceny?
Przecież od czego jest minister finansów?
Jak sobie radzi minister finansów?
Kiepsko. Nie ma go, nie ma go nawet.
Czy za Platformą było lepiej?
Było lepiej, ja wolałem Platformę.
Czym to się różniło według pana?
Czym się różniło? No spokój, wejście do ludzi inne były.
Ja by dzisiaj w wyborach by pan zagłosował.
A teraz narzut jest, co?
Ja by dzisiaj w wybory zagłosował pan na Platformę czy na kogoś innego?
Na Platformę.
A to dobrze, że wrócił?
Bardzo dobrze.
Rozumiem.
Przestraszyli się go bardzo i dlatego działają stosownie.
Czyli za Platformy, za Tuska było lepiej wtedy, tak? Praca była wtedy?
Pewnie, że było w tego pracę walczono, wtedy z innym kryzysem był. Wtedy inny kryzys, a teraz to się weszli w takie głębokie dno, że już...
Dlaczego ten kraj taki jest podzielony na dwie strony? Jak pan to ocenia teraz?
A to zależy, kto jest przy władzy.
Kto to spowodował, takie podzielenie społeczeństwa?
No, Kaczyński.
Tak? A powinien być Kaczyński w polityce, bo ma swój wiek już.
On już powinien odejść.
Na emeryturę?
No, to zgadza się, jak ma wypracowaną emeryturę.
A Andrzej Duda sobie radzi prezydent.
No nie za bardzo.
Języki zna według pana, nie wiem, za granicą dobrze się prezentuje i tak dalej.
No nie, to dopiero teraz się ruszyło. To, tak to pierwsza kadencja do niczego była. To dyktowali to, co chcieli.
Kto za niego, bo mu się kadencja kończy?
O.
Nie wie jeszcze pan.
Nie ma tego. I to kto wie, czy jest ktoś, czy może z PSL.
Co musiałby rząd zrobić, żeby pan był zadowolony?
Po prostu zmienić, odsunąć niektórych ludzi od władzy.
Czyli za dużo tych posłów... Mhm.
Za dużo posłów po pierwsze i Ziobry odsunąć od tego.
Ile powinien zarabiać poseł? Tak mniej więcej, no.
No przynajmniej 4 pensje średnie.
4 pensje.
Pensje.
Dobra.
Tak jak kiedyś było.
Miłego dnia, dziękuję. Dzień dobry, szybkie pytanie. Czy zauważyła pani wzrost cen w sklepach?
Tak.
Jakich rzeczy?
No, prawie wszystkich. Wędlina, sery, chleb.
Chleb ile kosztował wcześniej na przykład, rok temu?
No, rok temu na przykład płaciłam złoty 59, teraz 2,19.
A teraz ile?
Ten taki najtańszy, najzwyklejszy.
Tak, tak.
Jak pani myśli, kto ma wpływ na tę cenę?
No rząd oczywiście.
Rozumiem. A jest pani zadowolona?
Podwyższają cenę benzyny, dowozi się wszystko, więc wszystko drożeje.
Czyli za paliwo kto jest odpowiedzialny?
Rząd.
Ten rząd.
Oczywiście.
Czyli wszystko wina rządu, te ceny.
Tak.